Witajcie kochani. Dzisiaj poprowadzę Was w medytacji koherencji serca. Dzisiaj wyobrazimy sobie, jak rośnie w naszym sercu słonecznik. Usiądźcie wygodnie lub połóżcie się w wygodnej pozycji. Zacznijmy od oddychania. Weźcie głęboki wdech i głęboki wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Skoncentrujcie się na tym, jak całe wasze ciało jest dotleniane. Wdech i wydech. Wdech i wydech. A teraz przejdźmy do naszego słonecznika. Wyobraźmy sobie, że w naszej głowie, w centrum jej, znajduje się malutka pestka słonecznika. Zobaczcie ją w swojej głowie. Koncentrujmy się nadal na oddechu. Wdech, wydech. Każdy w swoim tempie. W tym samym tempie pozwólmy tej małej pesteczce opadać. Wizualizujcie, że pestka przechodzi tuż za waszymi oczami. Widzicie ją później za nosem i opada.
Nadal widzicie ją w waszej głowie, jak opada sobie powoli do dołu, do serca, do czakry waszego serca, która znajduje się w centrum waszej klatki piersiowej. Pozwólcie tej pesteczce opadać za oczami, za nosem, ustami, poprzez gardło, do centrum waszego serca. Oddychajmy. Możecie sobie wyobrazić, że każdy wydech popycha tą pestkę, która spada sobie o kilka milimetrów, centymetrów do dołu. Oddychajmy. Kiedy wasza mała pesteczka znajduje się już w centrum waszego serca, czakry waszego serca, wyobraźmy sobie teraz, że oddychamy nim. To nasza klatka piersiowa unosi się i opada wraz z naszym oddechem, a nasz brzuch praktycznie się już nie rusza. Wdychajmy powietrze sercem i wydychajmy też sercem. Zobaczcie, dotleniamy nasze serce, naszą pestkę, która powolutku zamienia się w piękny słonecznik. Coraz większy. Oddychajmy powoli i spokojnie.
Poczujecie może lekkie ciepło, mrowienie, a może wręcz przeciwnie, dreszcze, powiew wiatru. Kontynuujmy. Niech słonecznik rośnie w naszym sercu. Oddychajmy sercem. Niech będzie tak wielki, że otuli nas całych. Poczujcie ten spokój. Poczujcie emocje w waszym sercu. Oddychajmy sercem. Wdech i wydech. Czujecie wasz słonecznik? Każdy w swoim tempie. Kontynuujmy. Pozwólcie słonecznikowi otulić was całych. Wdech i wydech. Świetnie wam idzie. Nieważne kiedy, z kim realizujecie tą medytację. Połączcie się waszymi sercami z innymi. Poczujcie moc innych słoneczników, innych serc. Wdech i wydech.
Pozostawię Was teraz w ciszy z muzyką. Kontynuujcie tyle, ile potrzebujecie. Kiedy czujecie, że słonecznik już cały Was otulił, kiedy czujecie spokój, możecie przestać. Ja Wam już dziękuję z całego serca za udział w tej medytacji. Pozdrawiam Was wszystkich, uściskam i widzimy się w kolejnej medytacji.